Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie powitać jeszcze raz w naszym gronie dyrektora Zakładu Naukowego Ossolińskich we Wrocławiu, pana doktora Adolfa Juzwenkę. Serdecznie pana.
Jeśli się ma y, współpracę y, z tak znakomitym środowiskiem jak środowisko opolskie, gdzie jest tak wielu ludzi właśnie z Kresów, dla których Lwów nie jest miastem obcym, y, którzy są zanurzeni w jego historię, w historię tego miasta. Jeśli, a częścią historii tego miasta od początku dziewiętnastego wieku był Zakład Narodowy imienia Ossolińskich. No to my mamy świetną promocję Ossolineum w Opolu przez to, także jesteśmy, Ossolineum jest zadłużone u Państwa. Robicie wystawy, yy, mówicie o tej instytucji, także ja za to chciałem przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie yy, podziękować. Yy, w przyszłym roku, w roku dwa tysiące siedemnastym, zakład będzie obchodził dwustulecie. Dwustulecie ustanowienia familijnego. I to yy, bardzo ciekawa historia, bo by mógł był powstać Zakład Narodowy imienia Ossolińskich, to trzeba było uzyskać zgodę cesarza Habsburga, wtedy Franciszek Pierwszy. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku po pierwszym rozbiorze Lwów, Galicja stały się częścią wielonarodowego, wielonarodowej, wielonarodowego państwa, monarchii habsburskiej. I Ossoliński był bardzo bliski Habsburgom. No, łączyła go niemal przyjaźń z cesarzem. Świadczy o tym chociażby to, że w roku osiemset dziewiątym został powołany przez Franciszka Pierwszego na prefekta nadwornej cesarskiej biblioteki. Dzisiaj przekształcona w Bibliotekę Narodową Austriacką. Ossoliński zasłużył się Tym, że w czasie kampanii napoleońskiej, w czasie wojen napoleońskich o, chronił od rabunku to dziedzictwo kulturowe austriackie. Ogromnie dużo rzeczy uratował od zrabowania przez wojska napoleońskie. I tym zaskarbił sobie wielką przyjaźń, nie tylko samego cesarza. My przywykliśmy patrzeć na wiek dziewiętnasty, od końca osiemnastego do roku osiemnastego, głównie przez pryzmat powstań narodowych. Oczywiście one miały ogromne znaczenie. Różnie się kończyły, dyskutowany był sens tych powstań, ale dzisiaj raczej tych dyskusji się już nie prowadzi. Niedoceniana jest często działalność no, tych, którzy wybrali inną drogę. Kiedy Ossoliński zastanawiał się na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, po upadku Rzeczpospolitej, co może on dla niej zrobić, uznał, że najważniejszym zadaniem jest stworzyć instytucję narodową, która by nie pozwoliła Polakom zapomnieć o tym, kim są. A pamięć, własna tożsamość przede wszystkim oparte są na historii. Wobec tego celem Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich było prezentowanie i opracowywanie wielkiego dziedzictwa pierwszej Rzeczypospolitej. Ossoliński zwrócił się do, no, chociażby do arystokracji w pierwszym, w pierwszym rzędzie, do tych, którzy mieli czym wesprzeć działalność zakładu, działalność powołanej przez niego instytucji. Dlatego pozyskał do współpracy księcia y, Henryka Lubomirskiego z Przeworska, znanego europejskiego kolekcjonera sztuki, który w osiemset dwudziestym trzecim roku podpisał z Ossolińskim porozumienie, na mocy którego przekazał swoje kolekcje sztuki do Ossolineum.
A w kilkadziesiąt lat później wcielone zostało w życie postanowienie księcia Henryka, na mocy którego przeworskie dobra przyjęły formę ordynacji przeworskiej i dochody z tych dóbr ordynackich przekazywane były na utrzymanie Ossolineum i funkcjonującej już w jego strukturze, funkcjonującego już w jego strukturze Muzeum Książąt Lubomirskich. Zaś Lubomirscy sprawowali najważniejszą funkcję w tym muzeum. Pełnili rolę kuratorów literackich, tak się to nazywało, ale oni byli szefami tej, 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 tej instytucji. Kuratorię ekonomiczną sprawował spadkobierca Ossolińskiego, ale on dbał jedynie o to, ażeby środki z dóbr Ossolińskiego przekazywane były także na utrzymanie Ossolineum. A więc była to instytucja prywatna, oddana narodowi, no ale jednak zarząd tej instytucji przez cały czas i utrzymanie było na barkach tych, którzy ją powołali, to znaczy spadkobierców Ossolińskiego i spadkobierców yy, Lubomirskich. Przypomniałem historię Ossolineum i mówię, jak można yy, w ogóle coś takiego zrobić. Będzie to tak wyglądać, że w momencie, kiedy Pol- Polska zrzuciła yy, okowy yy, komunizmu, yy, no to zabiera się z Ossolineum yy, rękopis i przekazuje się go yy, do no, szacownej instytucji, no, ale, ale do Warszawy. Prawda? Długo trwała ta dyskusja, wreszcie ustaliliśmy, jeśli, powiedziałem, jeśli pan przywróci status depozytowy rękopisowi, to my się zgadzamy, żeby był w Ossolineum. Zdecydowałem się na to, by tak zrobić. Spotkały mnie za to ataki straszne z wszystkich stron, że prawda, oddaję właścicielowi. Gazeta Wyborcza mnie sponiewierała potwornie, ten czas pamiętam, straszne ataki były. Pani redaktor Kublik za to nie przyjmowali moich odpowiedzi, nie wydrukowano materiału źródłowego, który wyraźnie mówi, że to był depozyt. Ja nie wyobrażałem sobie innego postępowania. Nie mogłem, jeśli Ossolineum w ustawie, która została potem przyjęta, uznane zostało spadkobiercą Ossolineum Lwowskiego, to dyrektora, dyrektor jest spadkobiercą nie tylko zbiorów, ale i zobowiązań.
Nie może być tak, że zobowiązanie podpisane przez dyrektora Bernackiego we, we, we Lwowie nie obowiązuje dyrektora Ossolineum we Wrocławiu. Obowiązuje, bo jeśli mamy ciągłość, to w ten czas nie mówmy o dwustuleciu, prawda? Bo wtedy zaczyna działać jak gdyby inna instytucja. Te, no i y, to była wielka awantura, ja się jednak nie ugiąłem. Yy, pamiętam, w radiu miałem taką historię. Poproszono mnie na rozmowę do radia we Wrocławiu. No i pani redaktor mówi, pan przywrócił depozytową, de, de, prawa depozytowe yy, Tarnowskiemu. Ja mówię tak. No to znaczy, że utracił pan rękopis, a jak yy, ten Tarnowski zechce go sprzedać, no to go zabierze i sprzeda. Ja mówię, tego nie może zrobić, bo mam w umowie zapisane prawo pierwokupu. No dobrze, a co pan zrobi, jak zechce za ten rękopis dziesięć milionów złotych? I ja w ten czas popatrzyłem na nią i mówię, dlaczego pani tak nisko wyceniła rękopis pana Tadeusza? Nie ma ceny na, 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 ten, na, na ten rękopis. To jest bezcenne. To jest bezcenne. To jest pewne, pewnego rodzaju relikwia polska. I nie, może zechce, może zechce dużo więcej, ale jeśli pani mówi, że trzeba go unarodowić, to się zwrócę do narodu, żeby dał pieniądze na unarodowienie. No ja mówię, dobrze, ile mam szykować pieniędzy? No, na pewno pana nie będzie stać. Ja mówię, ale niechże pan powie, no, zobaczymy. dwieście tysięcy dolarów. dwieście tysięcy dolarów. Ja mówię do niego, no bo inaczej nie mogłem powiedzieć dużo, ale w, w, w głębi pomyślałem sobie, Boże, jak tanio. Yy, rzeczywiście, dwieście tysięcy dolarów to było tyle, co wtedy osiemset tysięcy złotych. Yy, więc to nie był nawet milion złotych. Prawda? Przyjechałem do Wrocławia, zacząłem się zastanawiać, jaką, jaki krok zrobić. Nasuwały się dwie możliwości. Idę do banku, proponuję bankowi promocyjną działalność dla banku. Dajecie dwieście tysięcy, my kupujemy, wy kupujecie i dajecie nam rękopis. Ossolineum. Wchodzicie, taka, taka, to była bardzo, tak na dziewięćdziesiąt procent by się to udało. Sądzę, że taki bank by się znalazł. Ale sobie pomyślałem, dlaczego ja bank będę wpisywał w historię rękopisu? Lepiej chyba wpisać miasto Wrocław. Poszedłem do prezydenta miasta i powiedziałem, słuchaj, wyłóż dwieście tysięcy, kupisz rękopis i przekażesz do Ossolineum i miasto zostanie wpisane w historię rękopisu. O to mi chodzi. Prezydent się Zdrojewski się zgodził. Mieliśmy już wszystko przygotowane, umowę notarialną, już goście zaproszeni.
I dzwoni do mnie Jan Tarnowski i mówi: proszę pana, rodzina mi mówi, że ja zwariowałem, że, za, że, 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 że tak nisko wyceniłem ten rękopis, to jest za bezcen absolutny. Ja mówię, no panie Janie, no jak pan to teraz, to co teraz robimy? Nie, ja mogę panu sprzedać za to tylko jedną trzecią rękopisu. Ja mówię, no dobrze, którą? Z tyłu kupuję, z, ty, z tyłu tą, czy z przodu, mówię. No, musimy ustalić, gdzie jest, gdzie są jeszcze te pośrednie, gdzie, co, co to znaczy druga część, od której księgi do której, jak to podzielimy. No, no wie pan, no znajdziemy rozwiązanie. No mówię, no jakie? No, no, no ja dla sześciuset tysięcy, yy, bo on do sześciuset podniósł, podniósł cenę do sześciuset. No, no, no to jak pan to wyobraża sobie? No wie pan, niech się już pan tak się nie, nie przejmuje. Sprzedam panu jedną część za dwieście tysięcy, a dwie trzecie oddam Ossolineum w prezencie. No i tu się zachował jak wielki pan. Pomyślałem sobie, to wręcz taka historia do opisywania, prawda? No i oczywiście zgodziłem się. Przekonałem miasto, że muszą wejść w tę, w tę transakcję, bo nic nie tracą, pieniądze są te same, tylko nie będą jedynym darczyńcą. I będą darczyńcą tylko jednej trzeciej. Ale od razu Tarnowskiemu powiedziałem, notarialną umowę sporządzamy w trzech częściach. Pierwsza część mówi o tym, że pan sprzedaje jedną trzecią miastu. Druga część będzie mówiła, że miasto tą jedną trzecią przekazuje Zakładowi Narodowemu imienia Ossolińskich. I trzecia część, że pan dwie trzecie przekazuje Ossolineum. I to będzie wszystko podpisane na dole przez pana, prezydenta Wrocławia i przeze mnie. Ale chytreńki, mówi, to pan, to pan mnie podejrzewa, tak? Ja mówię, o nic nikogo nie podejrzewam, ale rękopisu pana Tadeusza nie zostawię nawet sekundy w niepewności.